Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam bransoletkę z gumek Rainbow Lubec. Dobra, wzór potrójny. Pierwszą gumkę biorę i nakładam ją tak. Tak, drugą gumkę biorę i nakładam ją tak. I trzecią gumkę biorę i nakładam ją tak. O, w ten sposób. O, w taki, no. Tak do samego końca. Fioletową gumkę tak. No tutaj mam różną gumkę. No to czekaj, ja je sobie tu wysypię. No i tak. Następny kolor. Tak. Następny. No czekaj, gdzie jak tutaj mam. I tak. I tak do samego końca. Końca krosna. Ok. Jak Wam się udało, proszę zostawić łapkę w górę. Jak Wam się udało, proszę zostawić komentarz i sub subskrypcję. No tutaj jest. No, no kurde, dobra. Nie wiem, po co już biorę tą. Wezmę sobie zieloną i tak. Wy sobie to róbcie, ja to robię trochę wolniej. Dobra, jest zapinka S. Nie jest nam potrzebna. O, taka. O, widać? No, widać. No, widać. A więc bierzemy. No, kurde, nie dokończyło, no. Dobra, wysypię wszystkie moje gumki. I sobie wezmę gumkę, na przykład, czekaj. O, nie. I no to wezmę sobie różową od nowa. Róż, różowa, a różowa, fiolet, fiolet, fiolet i fiolet. Dobra, bransoletka wygląda tak. Nagrywam dopiero dwie minuty. No i tak do samego końca. Trochę to przyspieszę to robienie, żebyście tak za długo nie czekali.
To będą po częściach. Nie wiem, a chyba ci jedną część zrobię teraz, a drugą część jeszcze indziej. Dobra, jeszcze jedną i tak do samego końca. Proszę, jak coś, polećcie mnie swoim kolegom lub komuś innemu, no bo te filmiki będą fajne. Nie tylko będę robić na całą krośnie. Jak ktoś nie ma krosna, to pokażę nawet na widelcach lub na czymś innym. No. I robicie to tak. I dobra. Gdy to macie zrobione, weźcie sobie gumki czarne i lub ja wziąłem akurat białe, no to okej, bierzcie sobie białe, jakie kto tam ma, jak bierzcie kolory, jakie chcecie. Ja wam nic nie mówię, że tak te kolory mają być takie lub takie. Gumki będą co dwa. Raz, ten trójkąt. Gumka mi się tutaj. Raz. Nie. Raz. No. Raz. I raz. Raz. No, spadło mi. No, sorry za tamto. No ale mi spadło. No, to powinno wam być tak. Jak chcecie, żeby tu były tak jakby podwójne, o tak jak tu, to po prostu weźcie to tak i zwincie jeszcze raz. No i wszystko powinno wam wyjść tak. Razem z tymi trójkącikami. Hmm, tutaj mi trochę nie wyszło, no. Co poradzę.
O, zaraz to spadnie. No, spadło mi. A teraz już nic. Dobra, jak chcecie, żeby tutaj było tak, tak podwójnie. Nie. No to, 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 to robicie to tak. Bierzecie gumkę i ją po prostu... O, bierzecie tą gumkę, tą, o tu, co macie, to bierzecie ją, robicie ją tak. I po prostu przewijamy. Bierzemy spod tego tą gumkę, bierzemy i tą tak. Tą gumkę tak, o tak. I tą gumkę tak. I tak do samego końca. No to ja teraz wam tego nie pokazuję. No i tak. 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 I tak. No. Dobra, i tak do samego końca. Czekaj. Ja to trochę obniżę. Za bardzo to obniżyłam. No kurde. Trochę to. O. Dobra, i tak do samego końca. No. Co ja tu zrobiłem? Jak coś, to można sobie tutaj tak palcem wspomagać. O, to trochę dalej, tak tam. O, widzicie? Widzicie. O, no i to tak. Tak przechylę, no. Dobra, więc wy to tak robicie do samego końca, więc... No, jak to komuś się nie uda, to proszę mi w komentarzach napisać. No, dobra, więc robimy. I to pętelkujemy tak. No, jak wam się to zdjęło, no tak, jak mi teraz, robicie to tak. Dobra, nagrywamy razem już osiem minut. Ja mogę nagrywać piętnaście, bo inaczej mi się nie wyrzuci. Filmiki będą co niedzielę.
Tutaj mi się tak ten... Jak mi gumka pęknie, to wam pokażę, jak, jak wy ją możecie uratować. No, czekaj, o to. I zrobimy to tak. Jestem już prawie przy samym końcu. No, no i tak ten robimy do samego końca. No i tu tak. O, pokażę wam to jeszcze raz. Bierzecie to, ten trójkąt. Tak odpychacie i tak, tą gumkę wziąłem. Jak nie możecie sobie ją poradzić, no to ja to tam, o. Nie wiem czy. I dajemy ją na dobry kołeczek. I tak do samego końca. Hop, hop, hop. I tak cały czas. I to my skończyliśmy. Jak wy to na ten czas zrobicie, to tak. Tą gumkę, jak to macie przepętelkowane, to tą gumkę bierzesz tak i tą gumkę bierzesz tak. Teraz pod to wszystko wkładasz hak, no tak na wylot. Bierzesz gumkę białą w kolorze kwadrata, dajesz ją tak na palec tutaj i przekładasz przez szydełko. I tak to powinno wyjść. I po prostu teraz zdejmujesz. Gdy nie możecie dać sobie rady zdejmowania, to proszę o pomoc starszego rodzica lub starszą osobę, która ma więcej siły.
Tu mi gumka pękła. Kła. No ale dobra. Wyszło nam to tak potrójne. No i tak. Jak chcecie, to po prostu tutaj sobie jeszcze dajcie potrójne gumki. Po prostu dajcie sobie łańcuszek. No dobra, ja tą bransoletkę zrobię byle jak. No, dam sobie tu kolorowe, no. To dam sobie trzy. Potem tą bransoletkę swoją bierzesz. Bierzemy tak. Potem tę zieloną bierzesz. Robisz ją tak. Tą zieloną bierzesz i robisz ją tak. I tak do samego końca. I zdejmujesz. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jak film Wam się spodobał lub nie spodobał, za łapkę w górę lub w dół. Ja się z Wami żegnam. Cześć!